Takiej sytuacji nie było od ponad dwóch lat. Szarża złotego trwa w najlepsze. Złoty ma za sobą kilka bardzo udanych miesięcy. Jak podaje portal money kropka p l, w czerwcu podczas długiego weekendu kurs polskiej waluty zyskał zarówno wobec dolara, jak i euro, które są obecnie najtańsze od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak mocny złoty to dobra wiadomość dla wszystkich Polaków planujących tegoroczne wakacje za granicą. Kurs dolara w poniedziałek momentami spadał nawet do granicy czterech złotych i dziesięciu groszy, natomiast cena euro wynosiła jedynie cztery czterdzieści dwa. Doktor Przemysław Kwiecień z domu maklerskiego X T B skomentował, że szarża złotego trwa w najlepsze. Taka skala i dynamika umocnienia złotego w stosunku do euro po raz ostatni była notowana na tym poziomie w dwa tysiące piętnastym roku, a wcześniej w dwa tysiące jedenastym. Ekspert zauważył, że inwazja Rosji na Ukrainę była kluczowym czynnikiem ciążącym polskiemu rynkowi w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W jego ocenie weekendowe umocnienie złotego związane było w dużej mierze z nadzieją na sukces operacji ofensywnej na Ukrainie. Mówi, że Ukraińcy potwierdzają, że od kilku dni trwa długo wyczekiwana operacja kontrofensywy. Na ten moment jest jeszcze niewiele szczegółów, ale z rynkowego punktu widzenia to impuls, na który czekało wielu inwestorów.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.